Dzień dobry. Bohaterem dzisiejszego biogramu będzie kolejny wybitny krotoszynianin, mimo że urodzony i wychowany w Wilnie. A będzie nim Albin Wyszomirski. W czasie II wojny światowej żołnierz Armii Krajowej i I Armii Wojska Polskiego, a po wojnie wieloletni dyrektor krotoszyńskich Zakładów Ceramiki Budowlanej Cerabud. Zapraszam. Albin Wyszomirski urodził się jako Albin Kulesza 2 sierpnia 1920 roku w Wilnie. Był synem Piotra, oficera Wojska Polskiego i Korpusu Ochrony Pogranicza, oraz Heleny z domu Trasiulewicz. Dzieciństwo i młodość spędził w Wilnie, gdzie w 1939 roku ukończył gimnazjum i liceum humanistyczne imienia Adama Mickiewicza. Po wybuchu II wojny światowej, już jesienią 1939, został w Wilnie zaprzysiężony do organizacji konspiracyjnej, która z czasem stała się częścią związku ZWZAK. Przyjął pseudonim Orzeł. W roku 1940 podjął pracę jako robotnik w miejscowej cegielni. Od 1943 służył w szeregach I Wileńskiej Brygady Armii Krajowej, dowodzonej przez porucznika Czesława Grąbczewskiego, pseudonim Jurand. Pełnił tam funkcję zastępcy dowódcy plutonu, a od czerwca roku 1944 dowódcy plutonu. Ze względu na działalność konspiracyjną zmienił wówczas nazwisko na Wyszomirski. Do czasu odniesienia ciężkiej rany w bitwie pod Suderwą koło Wilna brał udział we wszystkich akcjach brygady. Walczył też podczas wileńskiej operacji Ostra Brama, uczestnicząc w bitwie w rejonie Mejszagoły oraz pod Krawczunami. W lipcu 1944 roku, po wkroczeniu Armii Czerwonej, uniknął internowania przez NKWD i we wrześniu wstąpił do III Pomorskiej Dywizji Piechoty imienia Romualda Traugutta, działającej w strukturach pierwszej Armii tzw. Ludowego Wojska Polskiego. Na początku 1945 wraz ze swoją jednostką brał udział w walkach m.in. na Wale Pomorskim. Został ciężko ranny w walkach o Kołobrzeg, jednak już w kwietniu roku 1945 wrócił do jednostki i uczestniczył w zdobyciu Berlina. Po zakończeniu II wojny światowej Albin Wyszomirski podjął studia prawnicze na Uniwersytecie w Toruniu, podczas których został w 1947 aresztowany przez Urząd Bezpieczeństwa za odmowę wzięcia udziału w zwalczaniu podziemia niepodległościowego. Osadzono go w toruńskim więzieniu w tzw. Rotundzie. Staraniem rodziny został zwolniony w roku 1948. Rozpoczął pracę w ceramice budowlanej, awansując czasem na dyrektora zakładów ceramiki budowlanej w Witnicy koło Gorzowa. W 1950 roku objął stanowisko dyrektora przedsiębiorstwa w Stargardzkich Zakładach Ceramiki Budowlanej. W roku 1953 Albin Wyszomirski związał się na stałe z ziemią krotoszyńską i z miejscową ceramiką budowlaną.
W 1957 uzyskał tytuł inżyniera chemika ze specjalizacją technologii ceramiki budowlanej na Wydziale Chemicznym Politechniki Warszawskiej. Niezależnie od pełnionej funkcji dyrektora przedsiębiorstwa Cerabud w Krotoszynie, piastował też stanowisko przewodniczącego Rady Zrzeszenia Przedsiębiorstw Ceramiki Budowlanej i Silikatów w Polsce. Siedzibą tegoż zrzeszenia był Krotoszyn, a łączyło ono 60 krajowych zakładów ceramiki. Wyszomirski był również założycielem tegoż zrzeszenia. Dzięki jego dużemu zaangażowaniu i profesjonalizmowi krotoszyńskie zakłady ceramiki Cerabud stały się nowoczesnym i wiodącym zakładem branży ceramicznej w Polsce. Albin Wyszomirski dyrektorem Cerabudu pozostał aż do przejścia na emeryturę w roku 1991. Na przestrzeni lat Wyszomirski związał się z Krotoszynem i swoim zaangażowaniem wielokrotnie wspierał inicjatywy na rzecz społeczno-gospodarczego rozwoju miasta i jego mieszkańców. Ważne dla niego były także sprawy socjalne pracowników zakładu. Przyczynił się m.in. do budowy dla nich bloków mieszkalnych w Krotoszynie przy ulicach Mickiewicza, Kobylińskiej, Przemysłowej oraz Konstytucji 3 Maja, wówczas Świerczewskiego. Był także inicjatorem objęcia przez Cerabud patronatu i opieki nad technikum ceramiki budowlanej w Krotoszynie, dzięki czemu m.in. zmodernizowano obiekty szkolne. W roku 1960 Wyszomirski był współinicjatorem utworzenia w Krotoszynie ogrodu działkowego imienia Jarosława Dąbrowskiego. Albin Wyszomirski po roku 1989 został członkiem Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej we Wrocławiu. Za udział w walkach podczas II wojny światowej został odznaczony m.in. Srebrnym Krzyżem Virtuti Militari, dwukrotnie Krzyżem Walecznych i Krzyżem Partyzanckim. Za czynny i aktywny udział w życiu gospodarczym kraju oraz regionu został uhonorowany m.in. Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski, medalami za zasługi dla rozwoju Wielkopolski i za zasługi dla województwa kaliskiego. Łącznie Wyszomirskiego uhonorowano 47 odznaczeniami. Mimo pojawiających się wokół Albina Wyszomirskiego kontrowersji, pozostał on w pamięci większości mieszkańców człowiekiem zasłużonym dla Krotoszyna, o niezwykłej sile oddziaływania na otoczenie, zarówno wagą swoich doświadczeń, jak i charyzmatyczną i silną osobowością. Albin Wyszomirski zmarł 23 października 1997 roku i został pochowany na cmentarzu parafialnym przy ulicy Raszkowskiej w Krotoszynie.
Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i jak w przypadku każdego z tego cyklu materiałów, polecam naszą publikację Wybitni Krotoszynianie, gdzie postać Albina Wyszomirskiego również została ujęta. Jeszcze raz Państwu bardzo dziękuję. Zapraszam na kolejny materiał w przyszłym tygodniu, w czwartek w samo południe. I jak zwykle życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.